Czy to jest wycofanie? No, z tego co słyszymy, nie. Przynajmniej nie na obecnym etapie. Jest to relokacja. Natomiast czy w związku z tą relokacją nie zmaleje finalnie liczba żołnierzy amerykańskich? Nie wiemy. Ja bym się nie zdziwił, gdyby tych żołnierzy było mniej. Jeżeli będzie ich mniej o 1000 czy dwa, to nie jest wielki problem. To wiesz, to raczej jest taka informacja trochę w przestrzeni polityczno-propagandowej, czyli jednak Amerykanie zmniejszają swoją obecność na flance wschodniej. Bo jeżeli chodzi o kwestie militarne, to zasadniczego znaczenia nie będzie miało, bo rząd wielkości mamy zachowane, zdolności będą nadal zbliżone. To będzie ważny przekaz w obszarze politycznym. No i teraz pytanie, na ile obecne działania amerykańskie, między innymi w Polsce, relokacji wojsk, nie tylko w Polsce, będą związane z rozmowami z Rosją, o których tak naprawdę nic prawie nie wiemy.